Z racji tego, że uczę się nagrywania i mówienia tak po prostu zwyczajnie dla samej siebie, to też przy okazji chciałam się podzielić czymś, co spisałam już dawno temu, po takich cięższych wydarzeniach życiowych i myślę, że to się może komuś w jakiś tam sposób przydać. Jest to, myślę, w miarę uniwersalne. Pisałam to w oparciu o jakieś tam materiały, filmiki czy tam książki psychologiczne, chociaż bardziej jednak chyba intuicyjnie. Są to zasady takie życiowe, którymi po tych cięższych wydarzeniach, po tych doświadczeniach, które nabyłam, po prostu powinnam się kierować. Bywało różnie z dostosowywaniem się do tych zasad. Wiadomo, jak to jest w rozwoju duchowym. No, nie jest to takie kolorowe, jak wielu przewodników, mędrców duchowych współczesnych pokazuje. Bo wiecie, rozwój duchowy to nie jest takie słodko pierdzenie. Czasami zrobienie sobie medytacji, czasami przeczytanie czegoś. Oczywiście ma to duży wpływ na to, jak postrzegamy pewne rzeczy i na to, jak podchodzimy do pewnych rzeczy już z tą taką nowszą świadomością. Ale jednak rzadko kiedy ci przewodnicy duchowi i mędrcy mówią o tym, że to jest po prostu codzienna, ciężka praca, która ma swoje wzloty i upadki i tak naprawdę dopóki będziemy ludźmi, to nigdy mm, nasze ego nie pozwoli, żebyśmy, żebyśmy w tym ustawali, a może właśnie czasem mm, warto po prostu gdzieś tam spisać sobie jakieś zasady, zapomnieć o nich i po prostu zwyczajnie żyć, po prostu sobie żyć. Zapomnieć, ale nie w taki prosty, zwykły sposób, tylko może inaczej, żeby to gdzieś tam weszło w duszę i po prostu to puścić, nie myśleć już o, o tych zasadach więcej. Czasami oczywiście do nich wracać raz na jakiś czas. Na początku częściej, później Coraz, coraz rzadziej. Tak można zrobić z wieloma tego typu właśnie na przykład sentencjami, czy można sobie powiedzmy też i z jakichś książek jakieś takie fajne rady pozbierać. Zawsze sobie to czytać, bo nasz umysł ma też tendencję do blokowania, do przesłaniania różnych rzeczy, bo gdzieś tam ego chce jednak walczyć o to przetrwanie w końcu, nie? Więc tak, po prostu, no wiadomo, nie jestem w stanie tego tak dokładnie spamiętać, więc przeczytam. Pierwsza zasada. Nie musisz warunkować swojego szczęścia poprzez jakiekolwiek przekonania. Na przykład, że żeby czuć się kochanym, to trzeba być z kimś w związku, mieć się do kogo przytulać, czy mieć się z kimś spotykać. Miłość jest wszędzie i możesz czuć ją zawsze, jeśli sam, sama dla siebie jesteś w pełni wartościowym człowiekiem, nieważne co cię otacza i się wydarza. Wartość człowieka jest nieskończoną i nie da się jej zamknąć w jakichś skalach czy ocenach. Naturalna pewność siebie, tak jak masz do znanych sobie, to miej ją dla każdego. Nawet jeśli ktoś cię nie kocha, nie lubi i tak dalej, to nie znaczy, że jesteś gorszy, ale że nie jesteś kompatybilny pod względem potrzeb i charakteru z tą osobą. I tutaj akurat pomógł mi film Rafała Dudka, który już nie za bardzo siedzi w tej tematyce. Kied, kiedyś, kiedyś, więc raczej nie wiem, czy znajdziecie jakieś jego filmy o tej tematyce właśnie. <clears throat> Zasada druga. Nie traktuj ludzi, życia i siebie zbyt poważnie. Myślę, że nie będę jakoś rozszerzała tych wypowiedzi. Można sobie je właściwie samemu też zinterpretować i to chyba będzie najlepsze. Więc zasada trzecia. Nie musisz być taka, taki, jak inni uważają, że umieć to, co oni, ubierać się i zachowywać jak oni w towarzystwie lub jak oni mi na przykład tłumaczyli. Każdy jest unikalną jednostką i ma prawo być zupełnie inny. Nawet jeśli ktoś tego nie akceptuje, to okej, bo przynajmniej wiesz, że z taką osobą nie ma co mieć fajniejszych relacji. Bądź sobą i akceptuj to, jaka jesteś i nie zmieniaj się dla nikogo. Ciesz się, że jesteś jaki jesteś, ale ciągle pogłębiaj swoją wiedzę o świecie, książkach i filmach. W internecie, książkach i filmach. Dużo czytaj o rzeczach przydatnych No, co przydatnego możesz kupić i tak dalej. Kiedyś miałam faktycznie z tym problem, bo wolałam sobie siedzieć w świecie fantazji niż, niż wchodzić do takiego dorosłego świata, no ale w końcu i tak trzeba było, wiadomo. O, tutaj kolejna zasada, sobie musiałam przybliżyć, bo strasznie się zaczęłam garbić. <laughs> Chociaż i tak słabo widzę, ale może będzie trochę lepiej. Więc następna zasada, no można ją uznać za kontrowersyjną dosyć. Wynika ona z pewnych stosunków z ludźmi, raczej najczęściej gdzieś tam w pracy czy obcymi. Zauważyłam po prostu mechanizmy, które działają ludźmi, no i czasami warto też je zauważać w swoim naturalnym środowisku i używać, bo czasem to jedyne wyjście. Ale oczywiście bez przesady, żeby też bez przesady z tego nie korzystać, nie? Więc przeczytam. Wiesz dokładnie, jaką naturę mają ludzie, dlatego nie ufaj im i nie ulegaj. Skrop swoją rzepkę i nie szukaj miłości, tylko miej ją dla siebie w sobie. A jeśli ktoś coś będzie chciał, bądź ostrożna, bądź cwana. Myśl, zanim cokolwiek powiesz lub zrobisz przy ludziach. Nie mów nic o sobie, nic a nic, jedynie o głupotach doczesnych. Nigdy nikomu się nie tłumacz, chyba że praca tego wymaga. Nie przyznawaj się do błędu, kłam, jeśli to konieczne. Nie mów nigdy o swoich wadach, wadach, chyba nawet w stylu ale głupia, brzydka jestem, czy coś takiego. Bądź pewna siebie przy ludziach, zawsze się uśmiechaj. I nawet jak popełniasz przy nich porażki i fejle, to od razu o tym zapominaj i działaj po swojemu nadal. Bądź przyjazna i miła, słuchaj ludzi, mniej mów. Nie wyrażaj swoich opinii na temat na przykład pracy, nigdy nikomu, ani tym podobnych rzeczy. Od ludzi nic nie oczekuj. Pamiętaj, że żaden człowiek nie jest bezinteresowny. Myślę, że niech pierwszy kamieniem rzuci ten, który nigdy nie musiał zachowywać się w taki, powiedzmy, bardziej cwany sposób, kiedy musiał nakłamać, żeby po prostu mieć święty spokój. Myślę, że to jest tak naprawdę taki gdzieś tam ewolucyjnie, no, ewolucyjnie naturalne zachowanie ludzi. Jak na razie takie jest. Pewnie będzie to jeszcze ewoluowało w zupełnie inne strony. Ciężko powiedzieć w jakie, można się domyślać. Oczywiście tutaj zaznaczę, że, że warto mieć też w sobie miłość i o tym będzie później.
A więc następne, zasługujesz na miłość tak jak każdy człowiek. Tak jak każdy inny człowiek, każdy zasługuje na miłość. Nieważne kim jest, jaki jest, na jakąś miłość zawsze. Bądź odważny, odważna i wierz w siebie. Nawet jeśli coś się nie udaje, to zawsze jest jakieś inne wyjście. A i tak, tak na serio to nie mamy nic do stracenia. Nie martw się na zapas o rzeczy, które nawet się nie wydarzyły. Nie miej czarnych scenariuszy w swej głowie. Od razu jak je masz, te negatywne scenariusze na przykład, to zastępuj je pozytywnymi. Następne. Zdanie innych na mój temat jest całkowicie nieważne i nie ma co o tym nawet rozmyślać, chyba że jest to faktycznie bardzo konstruktywna krytyka. Dalej. <clears throat> Nie rozpamiętuj przeszłości. No chyba że tę dobrą. O złej szybko zapominaj. Żyj tu i teraz. Skupiaj się na rzeczach robionych obecnie. Niech przynoszą ci szczęście. W całym życiu uśmiechaj się dużo, bądź pogodna, pogodny. Do każdego człowieka z uśmiechem i miłym tonem głosu. Uśmiechaj się nawet na siłę, aż wejdzie ci, aż wejdzie ci to w nawyk. O, i tutaj y, też mam kolejną zasadę, która trochę jest powiązana z tamtą bardziej kontrowersyjną, ale no też pisałam to dość spontanicznie i nie jest to uporządkowane na pewno w jakiś tam na przykład chronologiczny sposób. Mm, więc tak, na niektórych, a może nawet na wszystkich ludzi nie ma nawet co splunąć. Traktują cię tylko jak pionek w swojej grze, mniej lub bardziej potrzebny, a obchodzisz ich jak zeszłoroczny śnieg. Traktuj też tak wszystkich, choć miej ludzkie odruchy do pewnych ludzi, którym w miarę ufasz i z którymi chcesz mieć jakąś znajomość bliżej duchowej. Jednak jeśli i oni cię zawiodą, to nie przejmuj się, tylko też uznaj ich za niewartych nawet splunięcia. Wiesz przecież, jacy generalnie są ludzie. Pamiętaj o ludziach, że ci, co wydają się w miarę normalni, mogą mieć nagle dziwne wyskoki agresji, pretensji lub dziwnej ironii albo dziwnych, niemiłych odpowiedzi. Nie bądź w ogóle zaskoczona. Uśmiechnij się wtedy, zażartuj albo odpowiedz coś głupiego, co zbije ich z tropu. Powiedz to pewnym głosem, patrz im w oczy i nie skulaj się, tylko stań jeszcze bardziej prosto i nie spuszczaj wzroku.
Okazuj wszystkie uczucia. Pokazuj też krzyk i wkurzenie na kogoś, nie bój się krzyczeć i powiedzieć komuś, co myślisz. Jeśli w jakiś taki mocny sposób nie zniszczy to twojej ogólnej sytuacji oczywiście. Ale warto, warto jednak czuć wszystkie emocje, czuć je całe w swoim ciele, przerobić je w sobie, chwilę przemyśleć, starać się myśleć racjonalnie, logicznie, zaakceptować stan, w jakim się znajdujemy, czyli bóle związane z emocjami, bo emocje często wytwarzają jakieś tam niedomagania też w sferze fizycznej. O, to jest bardzo ważne. Jeżeli nie zadbasz sam o siebie, inni też to zlekceważą. Warto sobie nad tym podjąć jakąś refleksję właśnie nad tym zdaniem. Nie mów nikomu, że czegoś nie umiesz albo jesteś w czymś słaba. Po prostu rób to jak najlepiej możesz i trzymaj gębę zamkniętą. No, bywało tak. Są tacy ludzie, bo wiem, widziałam też u innych, że mają takie przypadłości, że mówią, o, jak ja jestem tępy albo coś takiego. Nie warto, po co? Po prostu rób tak, jak możesz, tyle, ile możesz, tak? I tyle. Yy, a tu jeszcze taka adnotacja yy, yy, co do tego, czy faktycznie pomogły mi te zasady. Na pewno tak. Różnie było z przypominaniem sobie ich, ale w jakiś taki sposób spinają moje poglądy na pewne kwestie życiowe. Więc, więc czy da się tak stosować do tego tak maks po prostu na sto procent? No wiadomo, że nie. Ale jeżeli zaczniemy robić z tego cokolwiek, zmieniać te swoje postrzeganie w jakikolwiek już nawet sposób, nawet małymi kroczkami, no to będzie i tak super. Dobra, więc czytam dalej. Miej dystans do siebie i śmiej się z siebie, szczególnie jeśli ktoś chce ci dopierdolić. Dalej. Miej w sobie zero zazdrości do czegokolwiek i kogokolwiek. To chore i niepotrzebne uczucie, które nic nie mówi o na przykład związku, tylko o tym, że to ja mam coś nie tak z wartością.
Dąż do spokoju i równowagi wewnętrznej, nie szukaj akceptacji u innych ani zrozumienia u nich, tylko sama siebie zaakceptuj, sam siebie zaakceptuj i rozum się. Jeśli jest mi ze sobą dobrze, to będę spotykać też w większości ludzi, którym też jest ze sobą dobrze. I może to zabrzmieć bardzo trywialnie i, i niemiarodajnie, ale, ale faktycznie, kiedy zaczyna się akceptować siebie, kiedy mm, jest nam dobrze z samym sobą, jesteśmy zwykle na przykład na takim albo średnim, albo wyższym poziomie gdzieś tam nastroju, to wtedy po prostu nie wiem, w jaki sposób to się dzieje. Może to ma jakieś rozwiązanie w fizy- w fizyce kwantowej, o czym jeszcze nie wiemy, ale faktycznie wtedy troszkę zmienia się ta rzeczywistość, troszkę albo nawet bardziej ludzie się zmieniają wokół nas. To jest bardzo ciekawe i, i sama to gdzieś w życiu przetestowałam. Ciężko bardzo jest nad tym pracować i codziennie to wdrażać, ale jeżeli nawet kilka razy nam się tak uda, to już jest naprawdę duży sukces i duża, duża mm, i taki kawałek już drogi wykonanej do naprawdę takiej dużej samoświadomości i oddzielenia świadomości od ego na przykład. Kreuj się na siłacza, a nie ofiarę. Jeśli można być ofiarą, to tak samo można być siłaczem. Unikaj głupich stwierdzeń i komentarzy na różne tematy. Zanim cokolwiek powiesz, przemyśl to przez sekundę lub dłużej w głowie. To jest ciągła praca nad tym, bo jak widać ciężko, ciężko. Tak, jak to się mówi, przemielić w tym młynie trochę dłużej. Troszkę ludzi spotkałam też, którzy mieli podobnie. Zwykle przez to bywają takie niesnaski, problemy, ale też i bywa zabawnie. Także to nie jest taka gdzieś tam cecha, którą jakoś strasznie trzeba eliminować na przykład, czy przekształcać. Nie daj się prowokować ludziom. Śmiej się z tego, co mówią lub robią, lub broń się inteligentnie, z cynizmem i sarkazmem, lub ignoruj. Jeśli się z ciebie śmieją, to niech się śmieją. Śmiech to zdrowie i niech to pójdzie im na zdrowie. <laughs> Wiedz, że jeśli ludzie zachowują się według ciebie nie w porządku, to po prostu trzeba im to wybaczyć i się tym absolutnie nie przejmować, gdyż to jest spowodowane przez ich niską świadomość pewnych rzeczy lub przez braki Emocjonalne, przez strach, na przykład o pracę, inne rzeczy w ich głowach, których nie umieli jeszcze przepracować. Pamiętaj też, że ludziom nigdy nie dogodzisz, a już szczególnie toksykom. No nie ma tego już jeszcze tak dużo. Nie bój się ludzi, nie uciekaj przed nimi i przed kontaktem z nimi. Bądź odważna i pewna siebie. O, tu się, tu się powtórzyło coś z wcześniejszych. Jeśli chcesz ciszę i spokój, to sobie ją zapewniaj, ale nie bój się ludzi. Myślę, że introwertycy zrozumieją. <laughs> Albo ktoś, kto ma jakieś fobie społeczne na przykład. Yy... Wierz w siebie. Yy, nie, dalej. Nie bój się wyzwań i nowych rzeczy i takich, co wymagają wysiłku. Miej siłę przetrwania i motywację. Potem nie będziesz żałować, że czegoś nowego i rozwijającego nie zrobiłaś. Mm. Tak, tutaj jest akurat związek trochę z, też z prokrastynacją, bo czasem naprawdę myślę sobie, że porobiłabym wiele rzeczy, a potem wychodzi na to, że po prostu siedzę przed kompem i oglądam shortsy na YouTubie <laughs> przez piętnaście minut, a potem jeszcze co innego, a potem to już idę spać na przykład, czy idę do, powiedzmy, pracy i też mi się nie chce. Ale zawsze, zawsze jak jednak się zmuszę i coś takiego fajnego, rozwijającego zrobię, na przykład jakaś wycieczka, jakiś sport, dowiedzenie się czegoś nowego, na, nauczenie się czegoś nowego, tak jak na przykład teraz mówienie do kamery i ładniejsze wypowiadanie się, to, to zawsze to sprawia mi niesamowitą radość, daje mi więcej energii niż jednak taka prosta, prosta krynacja. No, takie odkładanie na przykład rzeczy, o, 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 tak. E, następne. Wierz w siebie, w swoje możliwości. E, miej niezachwianą wiarę, że zawsze sobie poradzisz i że zawsze ci się uda. Nie mów innym o innych ludziach, nie plotkuj, nie obrażaj, e, nie mów innym o czyimś życiu, dotrzymuj tajemnic. No myślę, że tego nie muszę tłumaczyć.
Nie porównuj się nigdy z innymi. No cóż, myślę, że porównywanie to jest taki mechanizm ego, który na dłuższą metę nie daje nam niczego dobrego. Zawsze jest się od kogoś albo lepszym, albo gorszym w czymś, więc nie ma co. Nie ma co w ogóle o tym nawet myśleć. Kiedy pojawia się porównywanie w głowie, warto sobie to uświadomić, że o, w tym momencie dokonuje się porównywanie. Dobrze, wysłucham, zaakceptuję, ale nie będę się do tego dostosowywał. Do... Ja pierdolę. Dostosowywał. Nie licz, że ktokolwiek cię zrozumie. Nie szukaj zrozumienia u ludzi. Rozum sam siebie, a, sama siebie, a raczej staraj się. Trzymaj się z ludźmi pozytywnymi, którzy mogą cię czegoś nauczyć i nie ciągnąć cię w dół. I nie są toksyczni. Nie przywiązuj się do jednych rozwiązań, do jednego miejsca, stylu życia ludzi. No, warto być elastycznym, bo wszechświat to zmiana, zmiana jest wszechświatem. To dla osób wrażliwych bardzo. To nie wczuwaj się w emocje, energię i bolączki innych ludzi. Miej na to całkowicie wyjebane. Nie czuj tego, po prostu odrywaj się od tego. I nie mówię, żeby tutaj um, nie empatyzować z innymi ludźmi, e, tylko o to, że jeżeli są tacy ludzie, na przykład jakieś wampiry energetyczne, które e, ciągle narzekają, ciągle e, gdzieś tam, no wiecie, o co mi chodzi, e, to po prostu ignorować ich. Fuck it, fuck it, fuck it, fuck it. Nie przeciążaj się myśleniem o wszystkim. Nie miej za dużo myśli w głowie. Naprawdę żyj chwilą. No, to bardzo ciężkie do osiągnięcia. Nie myśleć. Nie myśleć aż tyle. A niemyślenie czasem jest bardzo, bardzo zdrowe. Takie prawdziwe niemyślenie. Nie to, że przejmowanie się, bo przejmowanie się to jest jeszcze inna forma myślenia, ale po prostu ciągle, ciągle myśl za myślą, myśl za myślą, myśl za myślą. A warto nie mieć właśnie tak No, pomaga w tym na przykład patrzenie się w jakiś jeden punkt przez dłuższy czas, próbowanie dziennie czegoś takiego. <laughs> No dłuższy, dłuższy to znaczy ile można tak wytrzymać? No na początek minuta, najwyżej potem trzy, potem pięć, zależy od człowieka, ile miesięcy, lat mu to zajmie, żeby przestać myśleć czasami. Czuj się piękna, zdolna, mądra i wartościowa, niezależnie od wszystkiego i wszystkich. No, tak jak mówiłam, nie ma co się też porównywać, nie ma co określać swojej wartości na podstawie przekonań innych ludzi, więc dlaczego nie czuć się pięknym, mądrym i wartościowym, nie? Jak to pomaga? Nie twórz obrazu siebie. Po prostu jesteś człowiekiem i tyle. Nie ma co się aż tak utożsamiać z naszym, nie wiem, statusem, z naszym pochodzeniem, z naszą pracą, z naszą, no wszystkim, czymkolwiek, naszym hobby, czy osobistościami, jakie, jakie znamy, czy no czymkolwiek, czym ego się karmi, tak? Nie ma co się z tym aż tak maksymalnie utożsamiać, bo i tak to wszystko przecież stracimy. Po co się utożsamiać z czymś, co jest iluzją, bo nie jest wieczne, tak jak wszechświat, nie? Egoizm jest zdrowy, a świat i ludzie mają na ciebie wyjebane. Mówi o tym choćby to, że wszyscy umierają i wszyscy żyją swoim własnym, odrębnym, osobistym ego. Uczucie na przykład niepokoju, strachu, dziwnego poczucia i innych tym podobnych, negatywnych, jest tylko uczuciem, które jest tylko i wyłącznie wytworzone przez mózg. Jeżeli ja, jeżeli mogę się bać, to równocześnie mogę się nie bać i radować tym, co przyjdzie i nieznanym. Zamiast strachu czuj zafascynowanie i szczęście z biegu życia. I to jest chyba teraz następne jedno z najważniejszych właśnie tutaj dopięć do tych zasad. Jednak mimo tych wszystkich zasad nie przestawaj czuć e, miłości do ludzi i dawać im mentalnie tej miłości. Nigdy żadnej złości czy nienawiści. Oni po prostu są jacy są, bo nie są świadomi wszystkiego i często ciężko im świadomość przekazać. Pomagaj ludziom, jeśli tego chcesz, ale by cię to nie męczyło samą. I też nie oddawaj siebie ludziom całkowicie. Pomóż trochę, ale myśl mimo wszystko o sobie. Nie bądź usłużna dla ludzi. Nie traktuj żartów i docinek od innych jako atak. Wpierw to przemyśl. Nie ufaj pierwszym odruchom. Nie tłumacz się z niczego.
A to już jest powtórzenie, bo tu napisałam, że odpowiadaj żartem lub sarkazmem lub ignoruj bla bla bla. Wynajduj u ludzi dobre strony i z nich korzystaj. A na złe nie patrz aż tak i nie sugeruj się nimi przy swoich decyzjach życiowych. Znaczy tutaj chodziło mi o zachowanie takiego złotego środka, ale też żeby nie narzekać aż tak na ludzi, tylko próbować jednak wy, wynaleźć w nich to jakieś dobro, te dobre strony, próbować z tym pracować, żeby i też ich poulepszać, bo wtedy obydwoje ładujecie się piękną, pozytywną energią. To też jest takie ciekawe. Pamiętaj, że do szczęścia nie musisz mieć super wystrzałowego życia pełnego fajerwerków, super przygód, wyjazdów. Wystarczy ci mało do szczęścia i małe, proste rzeczy mogą cieszyć tak samo, jeśli we mnie samej jest harmonia, miłość i szczęście. Oczywiście będę sobie dążyć do tych wyjazdów i wystrzałów, ale bez spiny i wcale tego być nie musi. Też do refleksji. Pamiętaj, że cokolwiek by się nie stało, jesteś silna i sobie poradzisz. I że nic na tym świecie nie może trwać wiecznie, więc ciesz się tym wszystkim. No i tak, to by było wszystko. Warto sobie to przesłuchać kilka razy, warto sobie to zapisać, te rzeczy, które się spodobały, powtarzać co jakiś czas. Można by to nazwać afirmacją, ale jednak nazwałabym to po prostu raczej taką indoktrynacją, ale taką bardzo, bardzo, myślę, łagodną i pozytywną, która może w jakiś taki magiczny, powiedzmy kwantowy sposób troszkę wpłynąć na życie i lepsze samopoczucie każdego z nas. A jest to, myślę, ważne i fajne.